Moje książki, książki dla dzieci są, stały się lekturami szkolnymi, co mnie trochę przeraża, muszę wyznać słuchaczom Radia Nowy Świat, ponieważ zdarza się, proszę Państwa, że gdy przyjeżdżam na spotkanie z dziećmi, spotkanie autorskie, my autorzy książek dla dzieci także jeździmy na spotkania autorskie i częstokroć na tych spotkaniach pojawiają się po prostu całe klasy szkolne przyprowadzone przez dzielnych nauczycieli. Zdarzyło mi się całkiem niedawno, że na jednym z takich ogromnych spotkań autorskich jakiś chłopiec podniósł rękę, to był początek spotkania i ja bardzo w swojej, w swojej dużej naiwności liczyłem na to, że usłyszę coś miłego, na przykład lubię pana książki, a ten chłopiec powiedział, dostałem z pana pałę. <laughs> I to mi uświadomiło e, też, że nagle stałem się częścią takiej no, tak zwanej opresji szkolnej. Trochę się z tego śmieję. Oczywiście to jest wielka radość i duma, że dzieci moje książki poznają, dostaję dziesiątki, dziesiątki rysunków, portretów, portret pozytywki. To jest wspaniałe. Wspaniałe jest także to w mojej pracy, że ja, Grzegorz Kasdepke, Kasdepke, jestem trochę ukryty za moimi bohaterami. Tych bohaterów jest wielu, piszę książki dla dzieci już od dwudziestu paru lat. Odkąd no, pojawił się mój synek na świecie, zacząłem czytać literaturę dla dzieci na nowo, już jako osoba.
A ile lat temu się pojawił twój synek na świecie?
Mój synek Kacperek, który jest bohaterem książki Kacperiada i tam występuje właśnie jako Kacperek. Dzisiaj już gdybym go opisywał, pewnie bym uciekał się do formy jego imienia brzmiącej na przykład brzydko Kacprol, bo ma lat trzydzieści.